Dzieje apostolskie, które czytamy dzisiaj w liturgii i czytamy je w ostatnich dniach, mówią o tym, jak Słowo Boże podbija ludzkie serca. Właściwie przez ostatnie dni słyszeliśmy o tym, jak Słowo Boże docierało do różnych zakątków świata, jak dotykało różnych osób, jak zdobywało ich serca, <clears throat> ale też bardzo często słyszymy o tym, jak Słowo Boże napotyka na opór, jak apostołowie i to, co głoszą, jest odrzucane, jak są osoby, które są zupełnie zamknięte na to, co głosi Paweł czy inni uczniowie. I Słowo Boże natrafia na opór. Dobrze jest dzisiaj zajrzeć w swoje serce, w swoje sumienie i zobaczyć, co już we mnie zostało zdobyte przez Słowo Boże, ale które zakątki, które rewiry mojego życia, mojego serca, mojego myślenia jeszcze stawiają opór, jeszcze nie zostały podbite przez Słowo Boże, jeszcze nie zostały zdobyte przez łaskę Bożą.